Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie z serca Wielkopolski, z miasta Poznania. Z miasta, w którym znajduje się hotel Focus Poznań, zlokalizowany przy ulicy Serafitek cztery, który jest tutaj obok nas. Hotel, który chcemy Państwu pokazać, którym mam przyjemność zarządzać jako dyrektor generalny wraz ze wspaniałym zespołem. Nazywam się Marek Szofer i zapraszam Was na krótką wycieczkę po naszym obiekcie. A tymczasem tytułem wstępu koniec, zapraszamy do hotelu. Mam przyjemność przedstawić Państwu Julię, naszego kierownika recepcji.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Julia jest osobą, która wraz ze swoim zespołem zarządza Państwa rezerwacjami, zarządza wszystkimi dokumentami, zarządza Waszymi pokojami, pilnuje, żeby było czysto, żeby wszystkie Wasze prośby zostały przygotowane, zrealizowane i żeby Wasz wyjazd, Wasz pobyt był udany. To jest właśnie Julia w miejscu, które jest sercem naszego hotelu. To jest recepcja, gdzie wszystko, wszystko się zaczyna i wszystko się kończy. Zapraszam Państwa na wycieczkę. Prosimy, dezynfekujcie się, dbajcie o siebie, dbajmy o swoje zdrowie, żebyśmy mogli jak najszybciej spotkać się wszyscy w naszych hotelach, w hotelach sieci Focus. Zapraszam serdecznie. Jesteśmy zdezynfekowani. Kolejnym punktem na naszej mapie jest restauracja. Restauracja hotelu Focus w Poznaniu, która na co dzień tętni życiem, w której przebywają goście, spędzają mile czas zarówno biznesowo, jak i prywatnie. Restauracja, która od godziny szóstej trzydzieści każdego dnia serwuje śniadania w formie bufetu, w której goście mogą spokojnie sobie spożyć, przygotować się do kolejnych spotkań, do kolejnego dnia w mieście Poznań. Wieczór pod znakiem wykwitnego wina, pod znakiem wysublimowanego menu, pod znakiem polędwicy, pod znakiem ryby, pod znakiem naprawdę dobrej jakości produktów, których dopilnowuje, tak jak wspominałem na początku, sam szef kuchni. Szef, który jest z nami, jest dla nas, jest dla wszystkich Państwa. Dzisiaj ta restauracja jest niestety pusta, ale wierzymy i czekamy, że już niedługo będziemy mogli znowu otworzyć nasze podwoje i wszystkich Państwa gościć w naszym hotelu i w naszej restauracji. Jak już mówimy, że te rzeczy są pyszne, zapraszamy. Poznacie Państwo osobiście szefa kuchni. Wejdziemy po cichutku do kuchni. Szef pewnie przygotowuje, może się zestresować. Zapraszam Państwa serdecznie. Zanim wejdziemy, zapytamy, czy nas puści. Dzień dobry, szefie. Możemy na chwilkę?
Pewnie, zapraszam.
Pozwolę, chodźcie. Chwileczkę, znajdziemy się w samym sercu kuchni, od kuchni. Poznacie szefa, zobaczycie, w jaki sposób to przygotowuje. Dzień dobry, szefie. Czy możemy na chwileczkę?
Proszę bardzo.
Chcielibyśmy naszym widzom przedstawić osobę, która przygotowuje te wszystkie pyszne dania i która serdecznie zaprasza Do naszego hotelu. Szefie, co ty przygotowujesz?
E, Przygotowuję właśnie dania z naszej nowej karty, a za chwilkę będę przygotowywać dania z naszej kantyny poznańskiej.
Kantyna Poznańska. Szanowni Państwo, pozwolę sobie pochwalę się naszym nowym produktem. Otóż na czas pandemii, w okresie pandemii, żebyście mogli Państwo bezpiecznie skorzystać z naszych usług, bo restauracje są zamknięte, przygotowaliśmy stronę internetową, na której każdego dnia przygotowujemy pyszne śniadania, pyszne obiady w naprawdę fajnych cenach, po to, żeby zachować relacje zarówno z Państwem, którzy przebywają u nas turystycznie, zarówno z gośćmi, którzy przebywali u nas biznesowo i wszystkimi mieszkańcami Poznania, którzy chcą spróbować czegoś dobrego, nie chcą gotować i chcą się czuć bezpiecznie, zjeść bezpiecznie. Wszystkie posiłki dowozimy, wszystkie posiłki sprawią indywidualnie. Serdecznie zapraszamy. Tyle tytułem reklamy. Będziemy powolutku uciekać z kuchni, żeby szefowi nie przeszkadzać. Szefie, bardzo dziękujemy.
Ja również dziękuję.
Przypomnę Państwu, Michał, szef kuchni, osoba zarządzająca naszą gastronomią w tym hotelu, to jest ten gość, który wraz ze swoim zespołem przygotowuje te pyszne dania, które Państwo opisujecie. Dostajemy bardzo pochlebne opinie, za co serdecznie dziękujemy i zapewniamy, że staramy się każdego dnia, żeby to było jeszcze lepsze. Szefie, ślicznie dziękujemy, uciekamy.
Bardzo było mi miło. Do zobaczenia. Julia, stawkę już można zabierać.
Dobrze, dziękuję. Zabierzemy ją dla naszego specjalnego gościa. Także zapraszamy, idziemy do pokoju.
Stawka dla naszego gościa. Zobaczcie, co, co tu chodzi. Julia ma rękawiczki, żeby jedzonko było bezpieczne, a ja Państwa ponawiam mój apel. Dezynfekujmy się, dbajmy o siebie, trzymajmy dystans i przetrwajmy ten dziki czas, żebyśmy mogli gościć Państwa w naszym hotelu. Zapraszam serdecznie. Jesteśmy w jednym z naszych hoteli. Pokój z pięknym balkonem, z widokiem na okolice Poznania. I to jest to, o czym Państwu wspominaliśmy. Mamy naszego gościa, który jest z nami od zawsze. Od początku powstania hotelu gość przyjeżdża do nas regularnie, jest zadowolony i tak jak nam powiedział, czuje się jak w domu, co jest dla nas najważniejsze. Wiemy przez te dwa lata, że jest ogromnym łasuchem. Wiemy, że uwielbia słodycze. Mamy dla niego przygotowane coś słodkiego, ale zapewniam Państwa, że te łakocie będzie mógł zajadać bezkarnie. Bezkarnie, bez troski o kalorie, o dietę, ponieważ mamy takie miejsce, które spowoduje, że te wszystkie rzeczy idą w niepamięć. Chodźcie, pokażę Wam dlaczego. Wraz z Julią zazwyczaj sprawdzamy pokoje przed przyjazdem gości, żeby jeszcze raz upewnić się, że wszystko jest przygotowane tak, jak Państwo sobie życzycie.
Tylko do Waszej dyspozycji, tylko dla gości naszego hotelu. Nasza mini siłownia z bieżnią, z orbitrekiem, gdzie możemy wszystkie kalorie wypocić, gdzie możemy bezkarnie zajadać, a potem się rozgrzeszyć. A po aktywnym wypoczynku jest jeszcze coś dla wytrwałych nagrody. Indywidualna, mała, tylko dla Państwa sauna w naszym hotelu. Ze strefą wypoczynkową, gdzie możecie Państwo sobie poleżeć, pomyśleć, pooddychać, pobyć sami ze sobą, bądź w gronie przyjaciół. Poznaliście już Julię, poznaliście już Michała, ale jest jeszcze jeden członek, a raczej członkini naszego zespołu. Na imię ma Zuzanna i jest kierownikiem sprzedaży w naszym hotelu. Poznacie osobę, która dba o wszystkie eventy odbywające się w tym hotelu, której oczywiście pomagamy, a która oczywiście pomaga nam. Zapraszam Państwa. Poznaliście królestwo moje, poznaliście królestwo Julii, poznaliście królestwo Michała, poznaliście królestwo Zuzanny. Szanowni Państwo, trzy sale konferencyjne, modułowe, wielofunkcyjne, każda klimatyzowana, każda z rzutnikiem, każda z flipchartem, każda z pełnym zaciemnieniem. I na tych wszystkich trzech salach znajduje się nasza pani kierownik sprzedaży, Zuzanna, która przygotowuje salę na jutrzejsze spotkanie, oczywiście zgodnie z reżimem sanitarnym. Zapraszam, tutaj jeszcze Państwa nie było.
Dzień dobry, zapraszamy, witamy w Focus Hotel.
Zanim zaprosisz, pozwól, że Cię przedstawię. Tak jak wspominałem, Zuzanna, nasz kierownik sprzedaży.
Dzień dobry.
Sprzedaży wszystkiego. Sprzedaży imprez okolicznościowych, komunii, chrzcin, bankietów. Czego jeszcze?
Zapraszamy. Wszystko, co tylko chcieliby Państwo zorganizować, zrobimy. Postaramy się, żeby wyszło zgodnie z Państwa oczekiwaniami, także będzie nam bardzo miło gościć Państwa. Jak Państwo widzą, to jest nasza sala konferencyjno-bankietowa. Tak wygląda. Możliwości mamy wiele.
A co tutaj mamy?
Możliwości.
Co tutaj będzie?
W tej chwili sala gotowa jest na jutrzejsze spotkanie dla naszych stałych gości. Wszystkie wytyczne dotyczące bezpieczeństwa sanitarnego, jak Państwo widzą, są zachowane. Zachowane są odstępy, zachowane są odległości.
Ja sobie znowu rączki zdezynfekuję, przepraszam.
Zapraszamy. Zapraszamy, organizujemy, działamy.
Zachęcam.
Nawet w tych dziwnych czasach jesteśmy w stanie zorganizować spotkanie dla Państwa. Także serdecznie zapraszam.
Szanowni Państwo, Bardzo dziękujemy za Waszą uwagę. Za chwileczkę pożegnamy się z Państwem. Mam nadzieję, że tylko na razie wirtualnie będziemy mieli zaszczyt gościć Was w naszym hotelu. Tak jak Państwo zobaczyliście, Zuzanna, kierownik sprzedaży, Michał, kierownik gastronomii, szef kuchni, Julia, kierownik recepcji i moja skromna osoba, członek tego zespołu i równocześnie dyrektor hotelu. Kochani, bardzo dziękuję za uwagę. Hotel Focus Poznań. Za chwileczkę pożegnamy się z Wami. Tymczasem ostatni rzut oka na naszą salę.